No cześć! Zanim przeniesiesz się razem ze mną na tą plażę, którą widziałeś zapewne na obrazku, jest parę rzeczy, które chciałbym wyjaśnić. Jeżeli jest to twoja pierwsza sesja, lepiej żebyś tego nie przewijał, ponieważ myślę, że dam Ci parę cennych wskazówek. Jeżeli jednak robisz to już któryś raz, przewiń po prostu do przodu. Ogólnie na wstępie chciałem zaznaczyć, że sama technika Wim Hofa może się dużo różnić od tych, które spotkałeś w internecie, ponieważ przechodząc kurs, jaki jest ćwiczenie oddechowe według Wim Hofa, masz możliwość tak naprawdę dobierania odpowiednich ćwiczeń oddechowych do swoich potrzeb, do tego, jak się czujesz na przykład w danym dniu i tak dalej. Dlatego nie ma jednej określonej czy prawidłowej wersji ćwiczeń oddechowych. Dlatego możesz spotkać wiele różnych technik na swojej drodze. Jednakże ja dzisiaj chciałbym Ci pokazać, myślę, taką jedną z najbardziej popularnych technik, jeżeli o to chodzi. Powiedzmy taką główną, od której się zaczyna, dopiero później można budować czy dodawać pewne elementy. Ogólnie same te ćwiczenia polecam robić raz dziennie. No, jeżeli jednak się nie udało, to chociaż 3 razy w tygodniu, tak żeby rzeczywiście to wchodziło w nawyk, ponieważ im więcej będziemy praktykować, tym lepsze rezultaty będziemy otrzymywać i po prostu nasza wydolność podczas tych ćwiczeń również będzie się poprawiać. Dlatego ważne jest, żeby jednak gdzieś do tych 15 minut dziennie sobie znaleźć, na przykład rano po przebudzeniu, myślę, że jest taka fajna pora akurat, żeby mieć te 15 minut. Jeżeli chodzi o sam fakt, co daje tak naprawdę metoda Wim Hofa, możemy znaleźć naprawdę wiele, ale to wiele zalet. Jeżeli chodzi o mnie, to najważniejsze, jakie zauważyłem na sobie, to obniżony poziom stresu, podwyższona kreatywność, dotlenienie całego organizmu, co od razu przekłada się na większą energię. No i myślę, że w tych czasach szczególnie bardzo ważne, jeżeli chodzi o podniesioną odporność. Dlatego to jest bardzo ważne i również chciałbym Was odesłać do linku poniżej, jeżeli jesteś zainteresowany samymi badaniami, ponieważ zostały one przeprowadzone na samym Wim Hofie, jak organizm dokładnie reaguje w momencie, kiedy dociera do niego coś z zewnątrz, coś, co nam po prostu szkodzi, jak ta odporność jest rzeczywiście wzmacniana poprzez same ćwiczenia oddechowe. Ostatnią rzeczą, jaką chciałem, żebyś zrozumiał, po prostu jak wygląda samo oddychanie, jakie techniki powinieneś używać, aby cała ta sesja dała Ci jak najwięcej. Więc sam zamysł jest taki, że ogólnie przyjmujesz pozycję taką, jaka jest dla Ciebie wygodna, czyli albo się na siedząco, albo na leżąco. I jeżeli chodzi o sam wdech, napełniasz pierw brzuch, następnie klatkę piersiową i wypuszczasz. Czyli mniej więcej coś takiego.
I to jest tak naprawdę wszystko. Dlatego zapraszam Cię, mam nadzieję, że Ci się spodoba i widzimy się później.
Zacznijmy od 5 spokojnych wdechów i wydechów. Zrób to naturalnym tempem, nie zmuszając się do niczego. Jeżeli jesteś gotowy, przejdźmy do rundy pierwszej. Weź głęboki wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wejdź w naturalny rytm, tak, abyś nie musiał się nad nim zastanawiać, aby przychodził ci naturalnie. Wdech do brzucha i klatki piersiowej, wypuść. Wdech, wypuść. Jeszcze 15. Ostatnie 5 wdechów. Ok. Ostatni głęboki wdech i wypuść powoli powietrze. Następnie wstrzymaj oddech. Wstrzymaj oddech na minutę. Postaraj się jak najbardziej być w tym momencie. Zaobserwuj swój dotleniony organizm. Pozwól swojemu ciału utrzymać ten moment ciszy. Wsłuchaj się.
Zaobserwuj bicie swojego serca. Ok, jeszcze tylko 20 sekund. Jeżeli czujesz, że musisz wziąć oddech, weź go. Nie trzymaj go na siłę. Z czasem będziesz mógł wytrzymywać dłużej i dłużej. Postępuj zgodnie ze swoim ciałem. Ostatnie 10 sekund. Rozluźnij całe swoje ciało od stóp po barki i głowę. 5, 4, 3, 2, 1. Weź głęboki wdech i przytrzymaj powietrze na 10 sekund. 3, 2, 1 i wydech. Wróć do swojego naturalnego tempa. Ok. Runda druga. Weź głęboki wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wejdź w naturalny rytm, tak, abyś nie musiał się nad nim zastanawiać, aby przychodził ci naturalnie. Wdech do brzucha i klatki piersiowej. Wypuść. Wdech, wypuść. Jeszcze 15. Ostatnie 5 wdechów. Ok. Ostatni głęboki wdech i wypuść powoli powietrze. Następnie wstrzymaj oddech. Wstrzymaj oddech przez 1,5 minuty. Poczuj swoje ciało. Jeżeli czujesz mrowienie w palcach, nie przejmuj się. To naturalne.
Jeżeli widzisz różnego rodzaju kolory, przypatrz im się. Jeżeli czujesz potrzebę wzięcia oddechu przed czasem, weź go. Nic na siłę. Ostatnie 10 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Weź głęboki wdech i przytrzymaj powietrze na 10 sekund. Świetnie. Wróć do naturalnego oddechu. Runda trzecia. Weź głęboki wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wejdź w naturalny rytm, tak, abyś nie musiał się nad nim zastanawiać, aby przychodził ci naturalnie. Wdech do brzucha i klatki piersiowej. Wypuść. Wdech, wypuść. Jeszcze 15.
Ostatni 5 wdechów. Ok. Ostatni głęboki wdech i wypuść powoli powietrze. Następnie wstrzymaj oddech. Wstrzymaj oddech przez 1,5 minuty. Poczuj swoje ciało. Zaobserwuj rytm swojego serca. Zanurz się w tym stanie. Poczuj, jak całe ciało jest dotlenione. Zaobserwuj czysty umysł. Jeżeli czujesz potrzebę wzięcia oddechu przed czasem, weź go. Nic na siłę. Ostatnie 10 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Weź głęboki wdech i przytrzymaj powietrze na 10 sekund. 3, 2, 1 i wydech. Wróć do swojego naturalnego tempa. Możesz zostać w tym stanie. Możesz również otworzyć delikatnie oczy, przewrócić się na jeden bok i delikatnie się podnieść. Chciałbym Ci bardzo podziękować za wspólną sesję. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Do zobaczenia.